Krótka aktualizacja o tym, co się dzieje z mostem Siennickim i naszym zawiadomieniem do prokuratury o możliwości popełnienia tam przestępstwa przez gdańskich urzędników. Tak, pani prezydent Dulkiewicz, nie damy o tym zapomnieć. Byłem na policji w Wydziale Gospodarczym, złożyłem zeznania, powiedziałem, jak było, a było tak, drodzy państwo, że pół roku wcześniej most na podstawie pisemnej ekspertyzy wiadomo było, że każdego dnia może zostać wyłączony z użytku. Mało tego, pięć lat wcześniej już pierwsze takie ekspertyzy się pojawiły, mówiąc o tym, że most się może w każdej chwili zawalić. Co zrobiły z tym władze miasta Gdańska? Kompletnie, kompletnie nic. Nie przygotowały ani planów awaryjnych, nie przygotowały żadnych procedur na takie właśnie wydarzenie. Dzięki Bogu nikomu nic się nie stało, ale ktoś, szczerze tak uważam, ktoś powinien za to ponieść konsekwencje. Za to, że naraził nas na niebezpieczeństwo i za to, że naraził i moje, i wasze kieszenie gdańskich podatników na bardzo poważne straty. Jak będę wiedział więcej, co się w tej sprawie dzieje, oczywiście będę Was na bieżąco informował. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.